Witam Państwa w naszym Lujcowski Talk Show. Dzisiaj gościmy wielkiego... Kurwa, nie tak. <laughs> Dzisiaj... Witam Państwa na naszym Luj- Lujcowskim Talk Show. Dzisiaj gościmy... <laughs> Dzisiaj gościmy wielkiego reżysera, pana Arazgona.
Witam. Całe życie marzyłem, żeby w stanie półtrzeźwym wejść na takie talk show.
Gratuluję, jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy spełnić pana życzenie. E, dobrze, to powiedz nam, e, Arazgonie, e, pana filmy e, robią bardzo duże pieniądze. I co jest pana sekretem?
Eee, nigdy nie nagrywam na trzeźwo.
Dobrze, dobrze. E, to jeśli pan nie nagrywa na, e, na trzeźwo, to jakie piwo pan proponuje dla, e, dla naszych e, przyszłych reży- reżyserów?
Desperados rumowe albo cydr lubelski.
Dobra, to nie jest sponsorowane jak coś.
Tak.
E,
Nic mi nie płacą, ale jeżeli chcecie, to hit me up.
także... Tak. E, jeszcze coś się, coś się miałam spytać. E, słyszałam, że planuje pan następny odcinek pana pie- pięknej serii filmów. Może pan ją zapowiedzieć?
Eee, tak, więc...
Zapraszamy, polecamy Pornhub.
Zignorujmy to. Więc kolejna część przygody wujka jest w planach, jak na razie. E, myślimy nad scenariuszem, lecz e, już powoli zaczynamy Desperadosy na produkcję.
Czekaj.
E, no, tak, zbierać.
Dobrze, dobrze.
I będzie, będzie akcja, będzie kurwa wszystko i tak, wbiję mili- milion subów po, po tym filmie.
Także...
Będzie trwało dłu- dłużej niż dziesięć minut aż.
Dobrze, dobrze. Slipi przestań. E, mamy małe
Co tam to?
Kurwa.
problemy za zapleczy.
Czekaj, czekaj, ja to dam.
<laughs> Się odjebać.
<laughs> No.
O, mocniej dali.
Trzeba... Trzeba...
Kurwa mać, panowie,
Kurwa.
Kurwa.
to się kameruje, to jest na żywo.
A!
To jest profesjonalne talk show.
To jest na żywo, to się kameruje.
O kurwa, zrobiłem.
To jest profesjonalne talk show.
Nie mów.
Tak. Jest profesjonalny talk show.
Ja tu od godziny, kurwa, płacę za bycie w tym studio.
Dobrze, czekaj.
Ogarnijcie się.
Kapitan Iglo.
Kapitan Iglo, największy znawca ryb, ogłasza kapitańską promocję.
Ahoj, to ja, wasz kapitan Iglo, a to mój kucharz. Mamy dla was chrupiące i soczyste paluszki rybne Iglo. Jedzcie je ze smakiem i wygrajcie wspaniałe nagrody, rowery górskie, gry Nintendo i plecaki. Szczegóły w prasie, na ulotkach i opakowaniach.
Kapitan Iglo, złoty skarb na twój stół.
E, wracamy po, e, po przerwie reklamowej. E, także, żeby wam przypomnieć, jesteśmy z wielkim reżyserem Arazgonem, który nagrywa najczystą, naj, najnowszą część Wujka. Super. E, jacy są pana aktorzy? Czy, ma, czy mają <laughs> jakichś nowych aktorów, czy, czy stara banda?
E, No, jacyś nowi aktorzy się przydadzą, bo w moich jak na razie produkcjach to występowałem ja, Slipi, a w niektórych przypadkach Jaro, ale Jaro zawojował ostatnio za mocno i prawdopodobnie...
Ale nie, nie mówimy o Jaro. Nie mówimy o Jaro.
Czemu nie? Zawojował ostatnio...
We don't talk about Jaro.
Zawojował ostatnio za mocno i prawdopodobnie jest gdzieś w Korei Północnej. Na granicy się zgubiliśmy.
Właśnie, halo. Było to, było to w kontrakcie. To jest family friendly show. Kurwa, nie mówimy o Jaro.
Ja przepraszam bardzo, ale on, on jest sponsorem.
Dobrze.
Jednym z wielu.
Aha, aha. A właśnie, jaki macie sponsorów?
Yy, jakie mamy spo-, jakich mamy sponsorów, no. Yy, pana Grzesia, yy, yy, Hajs z Komunii i co tam jeszcze? I SteelSeries, bo od nich myszkę kupiłem.
Dobrze, dobrze. Także widzicie, to jest bardzo du, du, to są bardzo duzi ludzie, bardzo grube ryby, jak możecie, oczywiście wszyscy o nich wiemy. E, jak pan odpowie na, na pana e, dramę z Knurem, który wysyła do ciebie e, listy miłosne?
Jaki... A tamto! A to je... aktualnie dużo podobnych, w sensie może niepodobnych, dużo innych osób mi te od jakiegoś czasu takie rzeczy zaczęło wysyłać, więc mam inne problemy na głowie. Taki knur, można powiedzieć, jest jednym z lepszych e, rozwiązań.
Czyli mówi, e, czyli mówi pan, że może będzie jakiś związek.
Nie, al, nie potwierdzam, ale też nie zaprzeczam.
Mam znowu małe problemy za pana głową.
Do, do pizdy glizdy.
Dziękuję. E,
A nie, to ten... ten...
dobrze. E, także pamiętajcie, ten talk show jest sponsorowany przez twoją mamę. Także podziękujcie swojej mamie, że możecie to widzieć. E, dobrze.
Swoją dziecka pozdrawiasz, no to.
Liszmy jaja, cyganie rudy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jeśli... Hmm. A czy ma pan jakieś plany na więcej produkcji?
E, przygody wujka trzy. Poradnik do skauta jest w produkcji mniej więcej od pół roku już, ale mi się nie chce w T F A tak grać na casualu normalnym, żeby klipy zdobyć, żeby coś w tle było. I no. Prawdopodobnie jak albo OnlyFans kolejnej sławnej, grubej osoby wyjdzie, to powstanie kolejny film.
Czyli...
W ogóle dziwię się, że mi tego filmu nie zbanowało, jak ocenialiśmy OnlyFans Nikocado Avocado. Albo, nie wiem. Możliwe, że jeden z moich przyszłych filmów będzie live action, ale to nie wiadomo, bo to zależy od wielu czynników.
Właśnie, tak na backstage'u mu-, e, mówiłeś mi o swoim nowym cosplayu.
Rekonstrukcji.
Cosplayu. Nie oszukujmy się.
Tak, to kupiłem kolejny element do munduru żołnierza polskiego z kampanii wrześniowej. Jak na razie mam hełm Salamandrę wzór trzydzieści jeden i no oryginalny bagnet, ale to nie jestem do końca pewny, czy on jest do końca polski.
Czyli jesteś wielkim patriotą.
E, tak patriotą można w sumie tak powiedzieć.
Dobrze, dobrze. E, jeśli jesteś patriotą, myślisz, że e, Polska potrzebuje pieniędzy od Niemiec przez to, co, co zrobili przez drugą wojnę światową?
Wiesz co, mi nauczycielka religii i historii w ósmej klasie, jak kończyłem podstawówkę, powiedziała, że ja zostanę co najmniej jakimś prezesem, czy tam prezydentem. To ja zamierzam to podciągnąć krok dalej i zamierzam zostać dyktatorem.
Dobrze, dobrze. Czy będziesz lepszym dyktatorem niż...
Niczym mój życiowy, niczym mój życiowy autorytet Józef Piłsudski, który wbrew pozorom zajął, zaj, ten, przejął władzę siłą i rządził żelazną ręką.
Mm, bardzo... Ba-
Był bardziej liberalny, ale to wciąż był dyktator. Pamiętamy zamach majowy w dwudzie-, tak, w dwudziestym szóstym.
Hmm. Dobrze, jeśli mogę tak powiedzieć, mówiłeś mi też na backstage'u, że y, jesteś w pewnym fandomie, dlatego, no wiesz, ten talk show jest sponsorowany przez drugą grupę. Jest sponsorowany też przez fury. Czy czujesz, <laughs> czy czujesz się jako fury? Czy czujesz się gejem?
To są pomówienia. To, co się działo nad rzeką tego dnia, to wszystko pomówienia, nie ma dowodów. A poza tym raz się nie liczy.
A wiesz, że my...
A za, <laughs> tak. Drugi raz to jest do para, za trzecim razem się resetuje, dlatego furasów lubię, ale co do tej drugiej to, jak mówiłem, logika i fakty...
Kurwa, zajebali mi mikrofon.
Kurwa mać.
Zajebali mi mikrofon.
Ale tak, logika i fakty mówią, że nie, bo zasada trzech jedności. A ty co ty tu robisz?
A nie, on się zresetował, czekaj chwilę. Chwila, przerwa, bo muszę mój mikrofon z powrotem wziąć.
A kurwa.
<laughs>
Tak.
Dobrze, czy pan Creative ma coś do dodania, bo tak bardzo chce się tutaj nam wprosić do naszego nagrania.
Kurwa, nie widział mnie, no. Kurwa, masowałem mu barki. Pierdolę, to zwalniam się. Idę do domu.
Ty tu nigdy nie pracowałeś.
Ty się tutaj włamałeś, chcę ci tylko przypomnieć.
O. Naszym sponsorem jest T B O O O O.
Dobra, bierz piwo i spierdalaj. Piwo i spierdalaj.
Czekaj, czekaj, jakie to?
No dobra, no.
A, dobra, to nie, niedobre to.
Naszym sponsorem jest T B R, najlepsze piwo.
Dobrze, spadaj.
Czuję moc. Dzięki, mamo.
Tak. <laughs>
Czy chcesz na sam koniec kogoś pozdrowić?
To pozdrawiam Majora, z którym na Discordzie gadam. Pozdrawiam typa z klasy, któremu przypadkiem wysłałem zdjęcie w hełmie, dość memiczne. I mamę, tatę i rodziców, plus jeszcze dziadka, który jakimś sposobem zdobył ten bagnet. Albo zapierdolił z wojska swojego, albo innymi sposobami.
Dobrze, to, to już jest koniec naszego talk show. Wróćcie za tydzień. Na pewno następny odcinek nigdy nie powstanie.
Zapierdalaj do Narni.
I czekajcie na następny odcinek wujka.
No, auf Wiedersehen.
Na razie.